Mój apel ze łzami w oczach do wszystkich Polaków. Do wszystkich Polaków na każdym szczeblu państwa polskiego. Do wszystkich tych, którym nie jest obojętna przyszłość Polski. Wszystkich tych, którym nie jest obojętna przyszłość naszych dzieci. Do wszystkich tych, którym nie jest obojętne, by nasze dzieci zostały Polakami. Do wszystkich tych, którzy nie chcą, aby ukraińscy policjanci legitymowali nas. Do wszystkich tych, którzy nie chcą, by spokojnie wypuszczać nasze dzieci wieczorami na ulicę i by, by bezpiecznie wracały do domu. Do tych, którzy uważają, że nie ma prawa nikt spoza państwa polskiego dawać wytycznych, co ma być u nas w domu. Do wszystkich tych, którzy uważają, że polskojęzyczna osoba zdrajca nie powinien zarządzać naszym państwem, naszym domem. Apeluję do grup kibicowskich. Wiem, że mamy zielone światło w wielu kręgach. U nas w kraju i poza granicami państwa. Nie pozwólmy, by Polska stała się